Halo, halo, dobry wieczór, moi kochani. Wiem, że może jesteście zdziwieni tym napisem w nagłówku, ale myślę, że nie ma innego wyjścia. Po prostu chciałbym się z wami podzielić jeszcze raz, bezspoilerowo, swoimi wrażeniami z filmu Dragon Ball Super Super Hero. Generalnie chodzi mi o tą wersję, którą widzicie w opisie, czyli o wersję cztery D X, cztery D X. Byłem we Wrocławiu, w, w Galerii Wrocławia, właśnie w takim, w takiego rodzaju kinie cztery D X na tym seansie. Powiem wam od początku, że byłem troszeczkę taki zaniepokojony, sobie myślę, dobra, nie wiem, jechać czy nie jechać, to nie jest jakoś bardzo blisko, ale stwierdziłem jednak, że pojadę do tego kina. I co? I się bardzo, bardzo mile zaskoczyłem. Naprawdę, po prostu to jest kompletna, kompletny szok przeżyłem i jakościowy, i w odbiorze tego filmu. Chciałem też z góry przeprosić za mały spoiler, który wypowiedziałem w poprzednim filmiku na temat Dragon Ball Super. Tam jeden komentarz taki poszedł. Kanał nazywa się Bez Montażu, więc nie będę tego wycinał. To są wrażenia na gorąco, czasami po prostu może się zdarzyć u mnie jakiś błąd, z góry przepraszam. Myślę, że jak oglądaliście tamten filmik, to wiecie o co, o co chodzi. A jak ktoś nie zauważył, no to tym lepiej, po prostu nie zauważył spoilera, to znaczy, że jest, jest, jest w miarę dobrze, to nie był jakiś duży spoiler. Dobra, ten filmik na pewno jest bezspoilerowy. I tutaj się podzielę tylko i wyłącznie wrażeniami z odbioru tego filmu właśnie w tego rodzaju kinie, czyli cztery D X, cztery D X, Werwa chyba teraz jest sponsorem. Nie wiem, bo co roku się zmieniają ci sponsorzy. E, mianowicie do brzegu. Pamiętam za dzieciaka, jak oglądałem Dragon Balla, to e, głównie oczywiście Zetkę, tak, na R T L siedem, to człowiek e, zwraca uwagę na siłę ciosów, prawda? Wiadomo, że w Dragon Ballu zawsze chodziło o walkę dobra ze złem, e, o, o motywowanie siebie, o przekraczanie własnych granic. E, I w tym kinie naprawdę czujemy na własnej skórze, a dokładnie rzecz biorąc na własnych plecach, uderzenia bohaterów. Nie tylko oczywiście uderzenia na plecach. Po prostu te kina są... Irre... Ja, ja <laughs> uważam, że to powinien być taki stuminutowy zwiastun tego, co potrafi kino cztery D X. E, przez pierwsze pięć sekund, kiedy narrator opowiada o początku tego filmu, Jest spokój, a potem nagle się zaczyna dziać. Po prostu każdy element walki w tym filmie, każdy element latania bohaterów, każdy element nawet jazdy samochodem jest po prostu ewidentnie odczuwalny na własnej skórze. I teraz tak, w jaki sposób ta odczuwalność jest pokazywana? Jeżeli ktoś był w ogóle kiedykolwiek na jakimś seansie cztery D X, no to będzie wiedział, o co mi chodzi. Natomiast tutaj uważam, że to jest naprawdę idealnie zrobione pod ten film. Dlatego mówię, że mógłby być idealnym zwiastunem. Do czego zmierzam? Mamy elementy, gdzie bohaterowie latają. Obok nas mamy takie wielkie wentylatory na salach, tak, z prawej i z lewej strony. I po prostu za każdym razem one się włączają. Ja nie sprawdzałem na zegarku, ile, ile razy to się <laughs> sprawdziło, jak długo to trwało. Natomiast y, w ciągu stu minut filmu, tak naprawdę może dwadzieścia minut góra, to jest czas, gdzie te fotele ani nic się wokół nas nie dzieje. Gdzie możemy spokojnie obserwować fabułę i czytać oczywiście, o co w tej fabule chodzi. Ja byłem na kilku seansach w życiu właśnie w kinie cztery D X. Próbowałem sobie przez drogę powrotną przypomnieć, ile ich było. Na pewno pięć. I w sumie dwa filmy zapadły mi najbardziej w pamięć. Właśnie ten Dragon Ball Super i Geostorm. Geostorm to był taki film o, o różnych tam zjawiskach pogodowych i też fajnie w tym kinie, znowu fajnie, no super, można było to odczuć na własnej skórze, tak? Tam te wiatry, wichry, nawet śnieg padał, woda jako deszcz, pioruny i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj w Dragon Ballu po prostu mamy te ciosy ewidentnie na sobie. Te fotele, jeżeli ktoś kupi w ogóle popcorn z kolą, jakąś wielką kolą, to ja nie wiem, czy, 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 yy, <laughs> czy on w ogóle ruszył tą kolę, jeżeli wszedł na seans z tą kolą, bo mam wrażenie, że połowa z tej coli się wylało pewnie na podłogę, bo te fotele to robią kolosalną robotę. W prawo, w lewo, w przód i w tył. W momencie, gdy mamy po prostu uderzenia bohaterów, ale nie tylko. W momencie, gdy oni, załóżmy, upadają na jakieś głazy, na inne tego typu rzeczy, to po prostu to czujemy. Wibracje w tych fotelach, strzelania z tyłu za, za uszami, właśnie takie kujki, kujki w plecy. Mamy też światła, które mrygają obok w momencie tych różnych przemian, a jest tych przemian w filmie dużo. W momencie jakichś takich, takich, takiego wnerwienia bohaterów. No coś rewelacyjnego. Naprawdę, kochani, was gorąco namawiam do tego, żebyście poszli na ten film. Jeżeli ktoś jest z was fanem Dragon Balla i ma kino obok, a jest kilka, Niestety tylko kilka, ale zawsze są takich kin w Polsce. cztery D X, cztery D X, Werwa cztery D X. Jeżeli mieszkacie gdzieś blisko, naprawdę uważam, że warto dodać te kilka, kilkanaście złotych do biletu. Ja nawet nie wiem w tej chwili, ile, ile kosztuje taki bilet normalny czy ulgowy. Ja dopłacałem trzynaście bądź czternaście złotych za, e, jako posiadacz karty Unlimited, więc to trochę taniej wyszło. Wiem, że, że to jest różnica między seansem dwa D a seansem w cztery D X, ale uwierzcie mi, na ten film, na to anime naprawdę, naprawdę warto dopłacić. Jeżeli ktoś z Was był, naprawdę podzielcie się w komentarzu, bo e, cała sala, właściwie dziewięćdziesiąt pięć procent e, sali, na, który, na seansie, w którym ja byłem, było wypełnione po prostu e, młodymi chłopakami. W ogóle to też jest niesamowite, że mnóstwo ludzi przychodzi w tych koszulkach różnych, tak, z, z logiem Dragon Balla, z, z Son Goku, z Vegetą i, i, i są młode małżeństwa, gdzie tam, nie wiem, pięcio-sześcioletnie dzieci już zaczynają gdzieś tam opowiadać, a kto to jest mama, a kto tam jest tym bohaterem. Naprawdę fajnie, że, że to pokolenie moje, yy, oczywiście to pamięta, ale to następne pokolenie, mam nadzieję, że, że też będzie miało i czerpało radość z tego, z te, z tego anime. I w ogóle ja się czułem jak, jak na jakimś zlocie, nie? Że, że tutaj mamy jakieś elementy, tutaj ktoś między sobą coś tłumaczy obok siebie. W ogóle jak się kończy film, to wam powiem, jest scena po napisach. Także czekajcie, czekajcie na koniec, bo jest scena po napisach. Dzwonię do brata, lecą napisy. Mówię, jest jakaś scena po napisach? Nie wiem, ale chyba jest. I obok mnie słyszę, jest, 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 zostań, nie uciekaj, nie uciekajcie, nie uciekajcie. Więc to naprawdę super, super atmosfera. Banan na twarzy przez dziewięćdziesiąt pięć procent filmu, no bo w filmie też są elementy, gdzie, gdzie raczej jest, trzeba być poważnym. Mało ich jest, ale, ale też są. Dobra, nie spoileruję film, tutaj nie. Nie, to nie jest recenzja filmu, tylko moich wrażeń właśnie z kina. Z kina cztery D X. Także no to jest absolutna rewelacja. W filmie też jest, mamy, mamy na przykład walkę. E, zaraz, zaraz, tak. Jest, jest element taki, e, gdzie, gdzie po prostu jest, jak to w Dragon Ballu, jest walka i też pada deszcz, nie? I, i ten deszcz po prostu jest na sali. To też nie jest tak, że on pada cały czas w trakcie walki, ale po prostu y, w niektórych momentach dajemy na własnej skórze, znaczy twórcy dają nam na własnej skórze poznać i wczuć się w atmosferę, w bohaterów. A to, co mi najpa- najbardziej zapadło chyba w pamięć, to jest końcowy akcent. Ta Ta przemiana, jeżeli ktoś oglądał, nie chce spoilerować, ta przemiana na samym końcu to jest po prostu sztos pod kątem właśnie efektów cztery D X. Co tam się dzieje, po prostu wszystko nagle jest tak jakby na full, na full włączone. I to czujemy, czujemy na własnej skórze. Naprawdę wyszedłem z tego kina z nadzieją i z atmosferą taką, yy, że uda mi się znaleźć czas, żeby jeszcze raz pojechać i jeszcze raz ten film zobaczyć, bo uważam, że jeszcze raz go warto na spokojnie <laughs> obejrzeć, chociaż nie wiem, czy da radę na spokojnie przy tego typu efektach. Jakbym miał powiedzieć o jakimś minusie w ogóle takiej sali właśnie cztery D X, to mm, ciężko jest skupić uwagę na czytaniu napisów, tym bardziej, że mamy oczywiście wersję japońską, tak? Czyli mamy język japoński z polskimi napisami na dole. I ciężko jest, jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda, no ja wczoraj byłem na zwykłej wersji, więc już miałem łatwiej, bo już wiedziałem, co jest w fabule. Ale jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda i jeszcze dodatkowo te różne dziwne rzeczy się dzieją, no to może mieć problem ze skupieniem uwagi, tak? Nie znamy aż tak super języka japońskiego jak, jak angielski czy, czy inne języki, więc tam jak nie doczytamy, to możemy się domyśleć, ale anime po japońsku, no na pewno jest większy kłopot, większy problem z tym. Natomiast pamiętajcie, że z reguły jest tak, że jeżeli w Dragon Ballu jest jakaś akcja, no to w czasie tej akcji raczej nie wypowiadają jakichś super długich kwestii, raczej pokazują swoją moc i tam jest po prostu darcie, darcie jadaczki, no po prostu w trakcie ataków. Jeżeli coś tam tłumaczą, no to raczej to jest scena taka właśnie z, z, z tych takich dwudziestominutowych, tak, gdzie opowiadają o czymś. No bo w filmie łącznie może dwadzieścia minut jest takiej spokojnej akcji, reszta to jest naprawdę, naprawdę, no, no akcja, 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 jeszcze raz akcja. Chyba to tyle, no nie chcę tam za dużo wam zapeszać. Na pewno Dragon Ball u mnie może jutro albo pojutrze wyląduje recenzja spoilerowa, bo chciałbym o tym filmie pogadać już tak w pełni spoilerowo. E, oceniłem go wczoraj, oceniłem go na osiem na dziesięć bezspoilerowo. Po dzisiejszym seansie nic bym nie zmienił. Dla mnie to jest dalej osiem na dziesięć, natomiast samo to ten film zyskał u mnie w odbiorze właśnie poprzez wersję cztery D X. Tyle z mojej strony. Dziękuję w ogóle za obejrzenie. Zapraszam na mój kanał na inne recenzje yy, dotyczące różnych, różnych rzeczy, nie tylko Dragon Balla. No teraz na tapecie jest Dragon Ball, więc trochę się zajmę tym, zajmę tym tematem. Także jutro bądź może pojutrze na spokojnie sobie przemyślę i troszkę pogadamy spoilerowo na temat już Dragon Balla.
A mamy weekend, myślę, że jeżeli ktoś z Was widzi ten film i się zastanawia, fani Dragon Balla i nie tylko, idźcie do kin, proszę Was, idźcie. Niech Polska i polskie kina, dystrybutorzy w Polsce widzą, że jest taka potrzeba, aby takie anime, nie tylko Dragon Ball, ściągać właśnie do naszego kraju, żeby to się rozwijało, bo myślę, że w tym kierunku warto by było pójść. Dobra, rozgadałem się. Trzymajcie się, dobranoc, cześć, pa pa, do następnego filmu.